Siema, Timber Champions, odcinek kolejny, łapkę zostaw do najlepszego trybu Roxka, słuchajcie, nowa część eventu świątecznego, mega fajnego eventu świątecznego swoją drogą, Roxek naprawdę w tym roku się postarał, także zobaczmy sobie part 2. Także mamy tutaj Here's New Update, Christmas Part 2, jedno nowe jajo, 7 nowych petów, specjalna area, 4 nowe drzewa, 3 nowe topory, Christmas Shop, o, to jest bardzo ciekawe, Christmas Leaderboard, w końcu, akurat kiedy na pewno wypadłem z topki, Roxek postanowił <laughs> dodać topkę. 3 nowe leaderboard pety, czyli dla osób, które będą w topce, po prostu będą pety dodatkowe. Nowe limitowane tytuły, sorry. Nowy indeks reward, czyli dostajemy za indeks nową rzecz. Jeden nowy kod, bug fixy i więcej. Także zobaczmy sobie, słuchajcie. Jedyna topka, jaką jesteśmy, to jest 63. miejsce w Robuxach wydanych. Także no szkoda, że jestem takim nobem walonym. Tutaj get extra pet equipped. O kurde, dobra, to jest mega dobry indeks reward. Tutaj mamy wszystko zrobione. O, dobra, wszystko mamy zrobione. Totalnie, jesteśmy totalnymi kozakami. Dobra, możemy w takim razie iść i zobaczyć ten event. Tutaj mam odblokowane, tylko się zbugowało. Oczywiście, że tak. Czemu są złote drzewa? Także zobaczmy sobie ten evencik, słuchajcie. Co my tutaj nowego mamy? Gdzie mamy przejście? Mamy 10 trylionów kasy. Ja nie jestem takim, wiecie, nobem walonym. Tylko troszeczkę tutaj rzeczy mamy. Tutaj mamy ten... A, nie, tutaj są questy. Ja chcę upgrade'y. Tutaj były upgrade'y. Dobra, to idziemy na upgrade najpierw zobaczyć, czy są jakieś nowe upgrade'iochy. No i oczywiście pety trzeba będzie... Są! Nie, nie ma! Ja po prostu nie kupiłem. No tak, ja nie kupiłem wszystkich upgrade'ów, bo mi nie były potrzebne. To przejdźmy w takim razie, słuchajcie, tu na prezent i zobaczmy sobie, co my tutaj ciekawego mamy. 800 miliardów, przecież to jest taniutkie. Christmas Village. Ej, strasznie ładna ta mapa, ja już widzę. O Jezu, jaka ona jest piękna. I Christmas Tree za 25 bombek. O kurde, ale to jest giga, giga mózg move. Zobaczcie to. Trzeba mieć 25 ornamentów, 25 gingerbreadów i 25 śnieżek. Ile my w ogóle mamy? Chyba mało mamy. Szkoda, że nie można zobaczyć składników. Albo można? Nie, nie można. Kurde, nie można zobaczyć składników. Szkoda bardzo, bo to było mega fajne. Tutaj mamy shop z nowymi oczywiście rzeczami i tam mamy co mamy? Tutaj mamy jajo nowe, tutaj ktoś siedzi, pozdrawiam cię bardzo. 350 miliardów, o drogie! I Christmas Shop, słuchajcie. Kwadryliony, exclusive gift! Dobra, wiecie co? W tym momencie zaczynamy grać na poważnie. Teraz to się wkurzyłem. Jak ja mogę nie mieć tego, co tam jest? Czy dam radę to zwalić? Oj, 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 matko jedyna, siwy dym, siwy dym, jestem nubem, walonym nubem, no. Znaczy, my możemy kupić lepszy topór. Dobra, rozwalmy do tyle, żeby nam kasy dropło. Zobaczmy, ile tej dropi kasy w ogóle. O kurde, co? Dobra, 21 trylionów mamy, to nam powinno styknąć na jakiś topór. 2,5 tryliona, 80 trylionów kolejny, dobra. 80 trylionów myślę, że teraz zbierzemy na chillku. Bo już mamy, uwaga, 20, 30.
43! I uwaga, mamy 50 trylionów kasy. Dobra, 80 trylionów potrzebujemy. Damy radę to zebrać na chillku, serio. I spróbujmy tego exclusive gifta zdobyć. I troszeczkę sobie też petów trzeba będzie pootwierać, bo one dają mnożnik, pamiętajmy o tym. Także najważniejsze co to na razie kupić Christmas Damage większy i lecimy. Dobra, teraz będzie mega dużo. Let's go! 60 trylionów na hita. Dobra, 100 trylionów. Okej. Dobra, i mamy 100 coś trylionów, słuchajcie. 100 coś trylionów. Więc jest mega, mega dobrze. Mega, mega dobrze. Dobra, to w takim razie dalej robimy. I ile? 800 trylionów ja potrzebowałem? Czy mi się zdawało? Mam nadzieję, że mi się zdawało i nie trzeba aż tak dużo. Albo mi się nie zdawało i trzeba tak dużo. Dobra, rozwalmy na razie tutaj wszystkie możliwe drzewa, jakie mamy. I spróbujmy zebrać te 800 trylionów. Ja wiem, że powinienem pety najpierw wymienić, bo one dają mnożnik, ale ja jestem uparty. I ja muszę mieć już wszystko najlepsze. Chociaż dobra, nie będę debilem, nie będę debilem, bo to już jest bycie debilem, a nie bycie upartym. Czy w Christmas Shopie mamy jakiegoś lucky boościka? Za 100 bilionów. O! O! 25 trylionów, 5 trylionów, 25. Dobra, to jest cudowny event! Dobra, ej, jak ktoś nie napisze serduszka dla Roxka w komentarzu, to jest gigant obsrańcem i nobem. Naprawdę. Cudowny człowiek, cudowny człowiek Roxek. Dobra, lecimy full tryhard w takim razie. Przypominam w ogóle dzisiaj update też w pecie, więc od jutra odcinki lecą jak posrane z peta. Dobra, otwieramy, zobaczmy, czy coś trafimy. Dobra, nie, nie mam usuwania! O, dobra, zostawmy mnie kół. Dobra, zostawmy jeszcze tego tylko, żeby nam dropło, żebyśmy mieli indeks. Dobra, prezent już mamy, czyli możemy dropić dalej. Zobaczmy, czy nam dropnie jakaś legendarka, chociaż jedna. Tutaj ktoś widzę Secreta trafił! Aha, to dzięki, to ja nie trafię nigdy Secreta, ale trafiłem Epika. To w sumie miłe. Dobra, ale mamy już Epic. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię w ogóle? Dobra. Próbujemy trafić legendarkę, chociaż jedną legendarkę, żeby sobie założyć nowego peta, bo coś czuję, że te legendarki przebiją troszeczkę poprzednie legendarki. Też chcę zobaczyć, jak wyglądają. O, mamy legendarkę już złotą! Łocie panie, co jest? No to mamy Golden Grincha, słuchajcie, złotego Grincha. Ej, fajnie, że jest Grinch. Szczerze, zarąbisty event, zarąbiście zrobione. Kurde, bardzo ładne, bardzo mi się podoba. Także let's go, lecimy, słuchajcie, lecimy dalej zdobywać. Coraz to więcej, słuchajcie, coraz to więcej trzeba zdobyć, coraz to więcej. Epika mamy, to tam. Epic, co nas Epic interesuje? Nawet legendarki, więcej legendarek potrzebujemy. Więcej legend. Dobra, wiecie co, nie usuwam tych epików, bo one mogą być mocne. Epiki mogą być mocne. Ja wiem, że mam Toxic Mythicale, no ale ja coś czuję, że te epiki mogą być mocne, jeżeli będą w Toxic. Właśnie, i chyba mi wpadł Toxic właśnie. Właśnie mi wpadł chyba Toxic. Więc zaraz sobie Gold teraz wypadł, dobra. Dobra, nie, fajnie lecą, fajnie lecą. Jest git, jest git, jest git. Nie będę przeginał, że tutaj, o, ja wszystko usuwam, bo jestem takim prosem. Jeszcze nie jestem, ale będę, spokojnie będę prosem. Tylko musimy najpierw zebrać <laughs> wszystko, co jest potrzebne do bycia prosem. A to nam troszkę zajmie. Troszeczkę nam to może zająć, także ja chcę na razie dropnąć tutaj wszystko.
No ale gdzie jest, halo? Panie! Panie! <laughs> Gdzie jest, kurde, ten? Jakaś legendarka kolejna. Czemu mi nie pokazało, że dropnąłem legendarkę? Halo, przecież dropnąłem? What? Nie, jak mi usunęło legendarkę, to jest mi bardzo przykro. Ale wątpię, nie powinno mi usunąć, chyba że tylko pokazuje mythicale. Ty, a co jeżeli pokazuje tylko dwa mythicale, bo są dwa mythicale, nie jeden. Ty, to by było mocne bardzo. To by było bardzo mocne. Jeszcze mamy do odebrania kalendarz, wszystko mamy do zrobienia i ja nic nie zrobiłem w tym trybie. Jestem giganobem. To jednak jestem tym nobem. Dobra, Christmas present kolejny, jakiś tam straszny. Nie wiem, co to jest, ale znaczy epiczek to jest. No ale trzeba więcej, słuchajcie, więcej, więcej dropnąć. Jeszcze mamy dużo kasy. Dobra, kolejny epic. Dobra, te epiki mam nadzieję, że oddadzą, a nie będą do dupy. Bo się boję, że one będą do dupy, a raczej nie powinny być. Więc mam nadzieję, że będzie okej, spoko. Dobra, no nie dropnie mi ta legendarka za cholerę. O, dropnęła mi legendarka! <laughs> Złota kolejna! Dobra, jakby ja już nie marudzę, bo ja mam dosyć farta. Tak mi się zdaje. Dwie złote po kolei, to jest dosyć, dosyć dobrze chyba. Mythicala nie ma, no ale nie będę marudził. Dwie złote legendarki mi na razie stykną. Myk, nie ma. Może teraz? O, nie ma. Dobra, ale mamy dwie złote legendarki. Także myślę, że jest spoko. Myślę, że jest spoko, myślę, że jest fajnie. Mi się podoba, mi się podoba. Tylko musimy, słuchajcie, sfarmić, bo ja chcę te mystery gifty zobaczyć, co to daje. Ale pewnie trzeba, tam trzeba 100 kwadrylionów? Czy mi się zdawało? Czy trzeba... Wait, co? Czekajcie, weźmy tak, weźmy craft all equip best. No tak, Grinch, patrzcie, tutaj wbija pod te. Grinch wbija pod Mythicala, ponad Mythicala złoty, złoty Grinch. Dobra, w takim razie możemy sobie troszeczkę pozdobywać. Zebrać te 800 trylionów. Ej, jak my długo to klepiemy cały czas. To drzewo daje bardzo dużo, dlatego je długo klepiemy. Tak mi się zdaje, ono daje gigantycznie dużo kasy. No, mamy już 550 trylionów, mordo, przecież to jest giga dużo kasy. Dobra, weźmy to sobie zbijmy też. Tutaj mamy kolejne takie duże drzewo. Ale nie wiem, czy potrzebujemy takie duże drzewo od razu teraz bić. Chociaż nie wiem, czy by mi to nie dało od razu kasy na tego. Bo to jest mądre, słuchajcie. Chociaż nie, dobra, nie musimy, nie musimy, bo już widzę, że mamy prawie 800. Dobra, to już dobijmy sobie tym drzewem. Myk, myk, myk. Dobra, mamy 800, słuchajcie, mamy najlepszy topór. A, 500 trzeba było. <laughs> Dobra, wiecie co, ja się nie nadaję do liczenia, wiecie? Ja się nie nadaję do liczenia, ja sobie zdałem z tego sprawę, ja się z tym pogodziłem, więc jakby nie śmiejcie się ze mnie, okej? Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzu, że nie umiem liczyć. Bardzo bym prosił. Zobaczmy, czy jest po tym SX, czy są kwadryliony od razu. Bo jak są kwadryliony, to damy radę zebrać. Ale jeżeli są SX-y, To będzie problem. Jeżeli są SX-y, bo trzeba SX, potem SP, potem QN, znaczy QD, potem QN. To będzie... Dobra, jeden quad... Dobra, są kwadryliony. Więc jest git. Damy radę zebrać, damy radę w takim razie zebrać. No, tylko musimy ich zebrać ile? 100 tysięcy kwadrylionów, więc dobra, chyba jednak nie damy rady zebrać. Albo Christmas Tree, no tak! Przecież to jest Christmas Tree! O to w tym chodzi, dobra, to nie ma sensu, bo musimy najpierw odblokować tą mapę. Kurde, panie, no to nie ma sensu tutaj farmić. Do takiego tego. Musimy sobie dropnąć wszystkie te rzeczy. Dobra, ile tego potrzebujemy? Buy. No i not enough ingredients. No ja wiem, oczywiście, że wiem. Tylko ja bym chciał, dobra, 5000, 5, 25 tysięcy, tutaj, o, The Magic. Dobra, weźmy się tutaj przenieśmy. O, claimięcie kolejnych ingredientsów, ale czemu nie świątecznych? Czemu nie dałeś świątecznych, Roxek? Ja pierdzielę, chyba że dał. Chyba że dał, czekaj, nie wiem, może dał, a ja nie widzę. Nie no, nie dał. Nie dał. Co on by dał? Świąteczne ingredientsy, żeby nie trzeba było farmić. Panie. Nie takie rzeczy. Dobra, nie odbieram tych big giftów, to sobie odbiorę jeszcze. Lećmy niżej i odbierzmy jeszcze raz te ingredients. Może mi poleci akurat. I co? Jest... Nie, nie spojrzałem, kurde. Dobra, sprawdźmy. Czy mamy? No nie mamy! Ile mi tego brakuje? Wait! Bo tu się zaraz okaże, że mi tego brakuje w cholerę. Idźmy sobie na Samuraj, bo tutaj był crafting. I tutaj będziemy mieli info o ingredientsach naszych. Ile? Ja potrzebuję 25 wszystkich świątecznych. 67 ciasteczek, dobra. 25, 25. Damy radę to zrobić, ale no nie teraz. No teraz nie mamy rady tak szybko tego zrobić. Kurde, szkoda! Bardzo chciałem zobaczyć tą choinkę i bardzo chciałem jakby wbić dalej. Będziemy musieli po prostu przytryhardować, bo to zajmie godzinę, półtorej, żeby dobrać te wszystkie ingredientsy. I słuchajcie, dzisiaj niestety odcinka z tego trybu drugiego nie będzie, no bo będzie odcinek z peta, bo jak dobrze wiecie, o 18 wychodzi update. Postaram się jak najszybciej ten odcinek wam wrzucić, także tylko jak wyjdzie update, ja siadam, nagrywam, bo to będzie potężny update. Takie leaki wlazły, że aż mi po prostu szczena opadła, słuchajcie. Także słyszymy się jeszcze raz dzisiaj po 18, jak wyjdzie tylko update w pecie, także pilnujcie kanału, oglądajcie. No i co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, łapkę, komentarzyk, subik, no i siemanu!